W piątek w końcu w Dzierżoniowie wracasz na ring. Rozmawialiśmy kilka dni temu, mówiłeś, że jeszcze nie czujesz do końca tej atmosfery gali, walki. Dzisiaj to poczułeś?
Tak, na pewno. Jednak taka sama konferencja, sama waga, stanie twarzą w twarz, robi emocje, nawet na takim zawodniku jak na mnie, ale jest okej, już poczułem tą atmosferę, już nie mogę się doczekać jutrzejszego dnia.
Kurtagić jest 12 kg lżejszy od ciebie dzisiaj w dniu wagi. Jutro w dniu gali. Ta różnica jeszcze się powiększy? Będziesz dojadał, czy raczej utrzymujesz tę wagę?
Nie, już to taka sama waga, pewnie tam może pół kilo, kilogram więcej. Jutro wniosę na walkę. On myślę również. Mamy waga ciężka, tak? To nie musimy zbijać do jakichś tam wag, więc normalnie jemy, tak? No tak, wiedziałem, że on będzie o te paręnaście kilogramów lżejszy. I tak jak mi się wydawało twarzą w twarz, jak staliśmy, że jest niższy, że nie ma 2,1, tylko jest poniżej dwójki ma, tak? Ale tak to może tylko moje takie patrzenie, tak?
Czyli co, w ringu będzie łatwiej niż przypuszczałeś?
Nie, i tak jest wysokim zawodnikiem, jest niewygodnym zawodnikiem. Ja zawsze się nastawiam na ciężkie pojedynki, na pełnym dystansie. Wiadomo, w samej walce wszystko się może zdarzyć. Może wyjść jakiś mój cios w którejś tam rundzie i mogę wygrać przed czasem, tak. Wygram przed czasem, będzie fajnie, wygram w dobrym stylu na punkty, będzie też dobrze.
Cały czas powtarzasz, że on jest zawodnikiem niewygodnym. A czasami bywa tak, że jak za bardzo sobie to do głowy włożysz, to ta walka wychodzi ci dużo trudniejsza niż powinna być.
No tak, jak pytacie o to, to odpowiadam, tak. No, jakbyście omijali to pytanie, to byśmy na ten temat nie rozmawiali, wiesz. Nie, ja nie mam czegoś takiego, że sobie coś wymówię, że jest niewygodny, że ma dłuższy zasięg ramion, czy cokolwiek, nie. Po prostu odpowiadam na pytanie, tak. Widziałem jego walki, widziałem, jak się męczyli mocno bijący zawodnicy z nim, więc tylko prawda.
Ile procent formy, która była na walce z Kliczko, aktualnie jest przed tym pojedynkiem?
Nie no, na pewno jeszcze do takiej dużej, dużej formy do dyspozycji mojej troszkę brakuje. Aczkolwiek ten ostatni okres <clears throat> przepracowałem solidnie i uważam, że ta forma będzie dobra.